Cześć wszystkim! Za chwilę zacznę eksplorować kolejne części Black Mesy. Oczywiście przypominam, że w ostatnim odcinku, że tak powiem, wysłałem satelitę w kosmos. A teraz czeka mnie przejażdżka kolejną kolejką. Oczywiście będzie krótka przejażdżka. Może oczywiście na początek zmienię sobie broń. O, na karabin. Wczytywanko. Dobra, wiem, że tak już lepiej wyjść stąd, bo... Kurwa. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Przyspieszymy jeszcze raz na maksa, zmienię broń. Wyskoczę może tyłem. O, tak właśnie. Gdyż koniec przejażdżki nie... O, właśnie widać. No nie byłby za ciekawy. Tutaj muszę się przygotować na żołnierzy. Już widać, jak tam chodzą. Dalej, padaj, padaj, bo... O cholera, straciłem dużo broni. A ja mam tylko 30 żyć. O, muszę uważać. Amunicja do karabinu, ono się przyda. I czas nurkować. Czegoś, czego najbardziej nie lubię w grach, to jest pływanie. Po prostu nie znoszę. Okej, teraz z której strony było wyjście dalej? Spróbuję po tej, na początku. Dobra, najpierw poeksploruję, może znajdzie się apteczka albo coś tutaj. Co by się na pewno mi przydało. Muszę zniszczyć tam kłódkę. Tak, aby te beczki popłynęły do góry. Ja będę mógł sobie na nie spokojnie wskoczyć, a z nich na te platformy. Okej, amunicja, która mi się nie przyda. Jest jakieś pod wodą zejście. Dobra, na razie tędy też chyba nie pójdę. Cholerka, już nie pamiętam, gdzie się szło dalej, którędy. Tu co mamy? Zombiaka jednego. Ha, wżerał sobie żołnierza. O, kolejny. <laughs> Mogę, właśnie był przykład, jakie zombie są głupie. O, jest apteczka właśnie. O to mi chodziło. Coś, co było mi bardzo potrzebne. 70. Nie jest za dobrze, no ale już na pewno lepiej niż to 30, co miałem. No dobra, płynę tam teraz. Też wydaje mi się, że to było chyba dalej. A to co? A to co? Może jednak mylę się? Może jak to nie była droga dalej? Inaczej. Spróbuję jednak tam do góry wejść. I po tej stronie teraz do wody. Tak, tu jest chyba droga dalej. Może uzbroję się w łom, uzbroję. A pod wodą, z tego co wiem, inne broni działają. No chyba oprócz pistoletu jeszcze. Tak. Ależ pod wodą nic mnie nie czeka. Żaden wróg.
Tu. W tą, szybko, szybko, bo już topię się. Tracę oddech, jest, dobrze. Mogę iść dalej, sobie zapiszę na wszelki wypadek. I idziemy dalej. Ło! Jak widać kolejny potwór, stwór nowy jakiś, wodny. A dopiero co wiem, że pod wodą mnie nic nie czeka. Okej, tu muszę uważać, bo tu się będę ślizgał. Najpierw pozbędę się tych tutaj węży. Pu. Chciałem powiedzieć języków, jęzorów. Nie wiem, jak się nazywają dokładnie te stwory. O, tutaj po drabince. Mamy tutaj naukowca.
Did you see it? They said it was hauled from the Challenger Deep.
Dodam sobie apteczkę.
That beast never slept.
Kamizelkę też naładuję.
A week ago, there's a tranquilizer gun in shark cage. I'm not sure if
65, no nie jest najlepiej, ale żyć mam 100 na szczęście pełne. Zapiszę i mam nową broń, kusza. <laughs> Jeszcze ledwo nie wskoczył. Ale na szczęście udało się. Dobra. Teraz nas spuszczą na dół do tego, no właśnie, tego stwora. Możemy wypłynąć. O, przybliżyć na szczęście da się. Cholera, zaatakował mnie. Jest, jest, tu idzie. Chodź, chodź, chodź. Jeszcze żyjesz, czy już nie? Jeszcze. Już? Tak, pozbyłem się na szczęście. No nie było za trudno. Tutaj rozwalę sobie ten język, pozwolę sobie. Teraz muszę tu wpłynąć. Muszę przytrzymać E. Jak najwięcej otworzyć, bo gdy puszczę, krata będzie opadać. Powinno starczyć, tak. Na szczęście to nie było trudne. Wezmę sobie teraz shotgun tak dla odmiany. Dziwny dźwięk, co to jest? Dobra. Co my tu mamy dalej? O, parę jęzorów. A rozwalę ich z shotgunem. Po jednym strzale na każdego. Dobra, jednego sobie oszczędzę. Oj, oj. Tam jest. Nie trafiłem. Raz trafiłem. Rozwalę sobie to wyjście. Tu do góry jeszcze jest. A to ci niespodzianka. No i jeszcze ten jeden też sobie padł. Teraz muszę uważać, żeby nie wpaść do wody, gdyż pewnie tam jest kolejny rekin, że tak go nazwę. Wow, wow, wow. Oj, gdzie, gdzie, gdzie? Cholera, no to mnie znowu zaskoczył. O, jest, jest, ale po cichu. Nie słyszał. Teraz sobie przejdę tu spokojnie. Zapiszę, tam przeskoczę. No cholerka. Dobra, pozbędę się chyba go lepiej. Gdzie jest kusza? Kurde. Szybko, szybko do wyjścia.
Gdzie jest? Gdzie jest? Jesteś? Dobra, chyba się nie pokaże. Boi się. O, przeskoczyłem, teraz muszę trafić w tą dziurę, stąd będzie lepiej, bo tam prąd jest. Chyba nie chciałbym się z nim zderzyć. O, jest, udało się. No i elegancko mogę płynąć dalej. O Jezu, kolejna świnia, która we mnie pluje. Oj, oj. Oj, zawsze w najgorszym momencie muszę przeładowywać. A zawsze powtarzam, lepiej mieć broń przeładowaną w każdej sytuacji, bo nigdy nie wiadomo, co czeka. Okej. Z tego co pamiętam, tam muszę iść, ale sprawdzę najpierw, co tu jest. Amunicja do kuszy. I parę skrzynek jest apteczka. O, apteczka zawsze jest przydatna. Aha, no i tam bym się cofnął, okej. Czyli od razu włączam ten przycisk i uruchamiam pułapkę. Że tak to powiem. Teraz będę musiał w odpowiednich momentach wyskakiwać. Uspokój się. Bo inaczej mnie przygniecie. A, elegancko jestem dalej. Jest apteczka. I gdzieś się pojawił przeciwnik. Biorą mnie dzisiaj z zaskoczenia, widzę. Przeładuję. Teraz wolę nie mieć takiej samej sytuacji jak przed chwilą. Wolę mieć zawsze przeładowaną broń. Okej, co my tu mamy? Zatkało ich? Dobra, nie zatkało. To jeszcze i jeszcze jeden mi tam został. Zaraz go weźmiemy od tyłu. <laughs> Będziemy się gonić. A, masz. Masz za swoje. No, znowu no, po prostu dzisiaj biorą mnie cały czas z zaskoczenia. Naładuję sobie kamizelkę. Teraz ja wezmę ich zaraz z zaskoczenia. Mam pełne życia, prawie tego się nie spodziewaliście, co?
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress at the Black Mesa security facility.
Dobra. Muszę czekać? Nie, mogę iść. Aha, to jest ten motyw z zimnem.
Unfortunately, so is the military.
Muszę biec szybko, bo tu jest zimno i przez to będę tracił życie.
That suit of yours is full of tracking devices.
No właśnie, przy okazji jeszcze będę atakować stwory. Cholera, no nie mogłem przejść. <laughs> Nawet nie trafiłem na pan. Na szczęście mało życie traci, to nie jest jakaś tam duża liczba. Okej. Drabina na dół. Zaskoczyłem. Idę dalej. Może sobie skrzynki rozwalę, apteczka, ta się przyda. Kolejna już niepotrzebna, mam pełne życia. Tam widzę już w oddali. Już się czają na mnie kolejne obce.
A nie, rozwalił się. Okej. Mogę wejść? Nie mogę. Kolejne skrzynki, kolejne opcje. O, tym razem to ja cię zaskoczyłem. No, znowu mnie. Dobra, już marnujemy życie. Pojedziemy od razu w jednym do góry. A teraz czeka mnie motyw z ninja, tak? Z tymi specjalnymi oddziałami.
Freeman, right? I've got a message for you.
Tak, Freeman, Freeman. Masz wiadomość?
Make sure you don't.
Oj! Oj, już mi nie dokończy wiadomości. Już tu grasują. Nie lubię ich za bardzo, są szybcy. I ciężko w nich trafić. Jak to w ninja. Okej, naładuję sobie kamizelkę. A jeszcze na pewno mi się przyda. O, już słychać biegających. O, jest, jest. Jeszcze żyje, co za po prostu wytrzymały. Jest ten drugi. Aj, go rozwaliłem. Flaki zostały tylko. Dobra, no więcej nie naładuję. Muszę iść ostrożniej, bo mam... A nie, mam pełne życie, o, no spokojnie. Teraz muszę wejść do góry i otworzyć wejście. O, wajchę muszę przykryć. Znowu muszę przytrzymywać długo E, aż będzie na samym końcu, po lewej stronie, na samym dole. Okej. I mogę zejść na dół. Tutaj. O, jest, choć mam pełne życie to. O tak, i to jest właśnie ten motyw. Zaatakowali nas żołnierze i pójdziemy do... Wyślą nas do zgniatarki śmieci. Jeszcze będziemy mogli zobaczyć Gordona ciągniętego przez żołnierzy. Mamy go. Zabicie go teraz. Każą im zabić mnie. No, oni wykonają trochę inaczej, wolą wrzucić mnie do tej, jak już powiedziałem, zgniatarki śmieci. Muszę powiedzieć, że dodatki właśnie fajnie są zrobione, na przykład jest dodatek Blue Shift, w którym wcielamy się, jak już powiedziałem chyba na początku, jak się nie mylę, wcielamy się w postać ochroniarza i w pewnym momencie widzimy właśnie ten motyw, jak ciągną Freemana żołnierze, tylko z perspektywy tego ochroniarza właśnie, ukrytego. Okej, jak już widzicie, wydostałem się z zgniatarki po skrzynkach. Tutaj mogę sobie zatrzymać, no właśnie. I straciłem wszystkie bronie, jestem bez niczego. Na szczęście zostawili mi chociaż tą kamizelkę. No i tutaj na początku już znajdujemy łom. Okej, zgniatarka niech dokończy swoje. A ja pamiętam, że z której strony jest, o właśnie, właz, który muszę wejść. Więc schodzimy sobie tą drabinką, rozwalamy sobie wyjście, latareczka, żeby nie było za ciemno i idziemy dalej. Okej, ale wleciał. Okej, gdzie jesteśmy? Na jakiejś pustkowie, jakichś górach, tak? Kaniony jakieś tam się zaczynają.
Oj, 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 a to co, a to co? A tu jest. Ach, ty cholero, mała. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. I unik. I od tyłu. O, pięknie go pokonałem. O, teraz będę musiał uważać. Do góry jest, z tego co wiem, właz, ale on jest na razie zatkany. Muszę tutaj przekręcić i szybko iść do góry, bo im później wejdę, tym... O właśnie, będzie dalej dużo żyć stracę. O, udało mi się bez straty żyć. Zapiszę. No i cóż, wydaje mi się, że na tym poprzestanę dzisiejszy odcinek. Więc no, będę oczywiście kontynuował Half-Life'a i niedługo pojawi się nowa gra. Trzymajcie się, na razie.